N T W z mecenasem Janem Olszewskim prowadzi Andrzej Tadeusz Kijowski.
Dobry wieczór. A teraz konkretnie. A teraz konkretnie po pierwsze nowe numery telefonów. Telefon, do którego się przyzwyczailiśmy, dzisiaj nie działa. Dziękujemy Poczcie Polskiej. Podaję aktualne dwadzieścia dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa i dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery. Pod tymi trzema numerami telefonu czeka na Państwa telefony mecenas Jan Olszewski. Witamy w studio. Dziękujemy za Dziękujemy za przybycie do studia.
Dobry wieczór Państwu.
No cóż, pana mecenasa Jana Olszewskiego przedstawiać nie trzeba. Niektórzy tytułują go premierem. To człowiek, który jeszcze niedawno był na tym stanowisku, ale którego ludzie pamiętają głównie jako obrońcę i który obrońcą prawdopodobnie długo jeszcze pozostanie. Czekamy na telefony państwa. Panie, panie, panie mecenasie, moje pierwsze pytanie. Czy sądy w Polsce stały się niezawisłe?
Powinny się stać. Czy się stały? Ja mam poważne wątpliwości. Tak całkowicie i do końca. Niezawisłość sąd sędziego to jest kwestia pewnej mentalności człowieka także. No, nasza kadra sędziowska, częściowo przynajmniej, to są jeszcze ludzie z minionego okresu. Znakomita większość z tamtej epoki wyszła obronną ręką. Ale wiemy też, że pewna ilość sędziów, którzy jeszcze pozostali w naszym sądownictwie, ma za sobą pewną przeszłość, która jest hipoteką obciążającą. I ja mam, osobiście mam poważne wątpliwości, czy ludzie z takim dorobkiem mogą w nowym sądownictwie, orzekając już w imieniu Rzeczpospolitej, najjaśniejszej Rzeczpospolitej, czy oni pewien kompleks, który tu jest naturalny, czy to jednak nie utrudnia rzeczywiście pełnienia tych funkcji w sposób właściwy.
To oczywiste. To oczywiste, ludzi jednakowoż nie wymienimy, społeczeństwa nie wymienimy. Jakie w takim razie warunki zagwarantować mogą trwałą niezawisłość sądu?
Wie pan, ale, ale prawda, no cóż, no to są bardzo stare i znane sposoby. Pierwszy to jest oczywiście nieusuwalność sędziego. Drugi to jest zagwarantowanie mu właściwych warunków materialnych. No i wreszcie trzeci to jest odpowiedni dobór kadry sędziowskiej, dobór ludzi, osobowości nawet. Kwestia, że tak powiem, wiarygodności człowieka, który wykonuje tę funkcję, który w imieniu Rzeczpospolitej feruje wyroki. Ja myślę, że z tych trzech warunków to my mamy na razie, i to też może tak nie całkiem do końca spełniony pierwszy.
Jeśli chodzi o dwa następne, to to jest...
Czyli nieusuwalność. Pytanie, odpowiedni dobór. Kto ma dobierać? Czy aparat sądowy powinien być apolityczny? Czy prorządowy?
To jest już... Musielibyśmy się zastanowić nad pojęciem apolityczności. Ja jestem pewien, że on powinien być um, oczywiście apartyjny. Czy sędzia może być apolityczny? No, każdy ma jakieś poglądy, a przynajmniej byłoby dziwne, jakby nie miał. Natomiast sądzę, że po prostu każdy człowiek pełniący tą funkcję powinien się wystrzegać demonstrowania swoich poglądów politycznych przy okazji sprawowania tej godności.
Powiedział pan apartyjny. Czy partia polityczna pańskim zdania, zdaniem jest nowoczesnym narzędziem życia politycznego?
Prawda, no w kraju demokratycznym, ustroju demokratycznym partia polityczna jest elementem niezbędnym, absolutnie niezbędnym. Nie ma żadnego innego sposobu rozwiązania spraw spluralizowania opinii i wyartykułowania opinii w sprawach politycznych, społecznych, gospodarczych, jak tylko poprzez mechanizm partii politycznych, poprzez ich programy.
Dziękuję. Mamy pierwsze pytanie.
To bardzo proszę, proszę zadać.
Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry, słyszymy pana.
Panie mecenasie, ja chciałbym spytać, nawiązując do pana wypowiedzi z czwartego na piątego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy pan mówił, że pan z otwartą przyłbicą wyjdzie na ulicę i, i, i niczego się nie obawiając, a teraz obawia się pan wyjść i otacza się pan podobno gorylami nawet.
Chyba nie wiem, skąd są te wiadomości. Ja po prostu chodzę po ulicach. Na to są liczni świadkowie, bo mnie dosyć dużo ludzi rozpoznaje. Miałem rzeczywiście, bo tak, tak przepisy to przewidują, przez pierwsze miesiące po zakończeniu mojej funkcji miałem ochronę. Używałem i starałem się, powiedzmy, korzystać z niej umiarkowanie, a teraz od wielu, wielu miesięcy chodzę tak jak każdy mieszkaniec Warszawy po tym mieście i bardzo sobie to chwalę.
Dziękuję. Panie mecenasie, czekamy na dalsze telefony. Nie wiem, czy jest już następny telefon?
Tak, mamy kolejnego widza, który do nas zadzwonił. Proszę bardzo.
Dwa. Raz, dwa, trzy. Pan mecenas Jan Olszewski? E, mecenasowi Janowi Olszewskiemu w dniu dwudziestego trzeciego lutego dziewięćdziesiątego trzeciego roku sala na drugim piętrze Jagiellońska trzydzieści osiem w godzinach siedemnasta trzydzieści osiemnasta wręczyłem materiały nowego kalendarza składającego się z trzynastu miesięcy po dwadzieścia osiem dni każdy miesiąc. Rok kalendarzowy obejmował trzysta sześćdziesiąt cztery dni, a nie trzysta sześćdziesiąt pięć dni i co cztery lata nie trzysta sześćdziesiąt sześć dni, gdzie w chwili obecnej uczeni całego świata Roku dodają i odejmują do zegarów atomowych po jednej sekundzie, zamiast zmienić kalendarz. Co zrobił w tej sprawie mecenas Jan Olszewski z tym kalendarzem? Chciałem się zapytać.
Tak więc, panie mecenasie, mamy pytania astronomiczne.
Właśnie, no to jest bardzo ciekawy pomysł. No ja niestety nie jestem astronomem. Yy, trudno mi się w tej sprawie oświadczyć. Bardzo w każdym razie jest to rzeczywiście, był to oryginalny pomysł, muszę przyznać. Tylko może mm, jakby zaadresowany no, nie do właściwej osoby. Ja nie mam wpływu na reformę, że tak powiem, sposobu mierzenia czasu, ale muszę powiedzieć, że pomysł jest interesujący.
No tak, wyraźnie nie ta,
Polecałbym go specjalistom. Nie wiem, czy autor, czy autor przekazał także do tych właściwych rąk.
nie ta instancja. Nie ta instancja, ale y, zwróćmy się do tej instancji, gdzie pan mecenas jest prawdziwym specjalistą. Panie mecenasie, może nie wszyscy pamiętają, że był pan jednym z twórców Statutu Solidarności y, Niezależnego Związku Zawodowego w osiemdziesiątym roku. Jak sądzi pan, jak pan ocenia w tej chwili rolę nowoczesnego związku zawodowego? Czy taki statut, jaki wtedy został stworzony, sprawdzałby się?
No, no to nie był, <laughs> tak prawdę mówiąc, przecież nie był statut tak zupełnie dla związku zawodowego, a ta Solidarność też takim związkiem właściwie nie była. Był to pewnego rodzaju, no powiedziałbym, powiedziałbym, pewne, nadanie pewnej zewnętrznej formy czemuś w istocie zupełnie innemu wielkiemu ruchowi społecznemu, który przecież tego konsekwencje doprowadziły do zmiany, głębokich zmian ustrojowych w Polsce i nie tylko. To był ruch polityczny, społeczny, ideowy, który przecież przeorał polską świadomość. To nie był w ogóle związek zawodowy.
A dziś? A dziś co pan dziś na przykład sądzi o Solidarności, o strajku Solidarności, która ostatnio strajkowała w Warszawie w sprawie M Z K?
Proszę pana, może powiedzmy sobie tak, Solidarność ciągle jeszcze nie jest takim typowym związkiem zawodowym. I myślę, że ona jeszcze długo nie będzie. Na niej jednak ciągle spoczywają pewne ogólniejsze zadania związane z obecną sytuacją, z całym procesem przemian w Polsce. Ja myślę, że to nawet dobrze, że to nie jest taki klasyczny, zwykły związek zawodowy.
A czy związek zawodowy jest y, krajowi, jest partiom politycznym potrzebny?
Dzień dobry, taki zejdzie na antenę.
No, jest przede wszystkim potrzebny w, w, jakby powiedzmy mechanizmowi gospodarczemu, jest potrzebny rządowi jako partner w sprawach.
Proszę chwilkę odczekać potem.
A ludziom?
Wie pan, ludzie mogą mieć na ten temat różne poglądy, ale jeżeli to jest potrzebne dla sprawnego działania mechanizmu gospodarczego, to potrzebne jest także ludziom.
Ludzie często nie rozróżniają w tej chwili działalności politycznej od działalności związkowej. Twierdzą, że mają rację, że to właściwie to samo.
Nie, proszę pana, ja muszę powiedzieć, że mój pogląd na to jest trochę inny i ja się stykam raczej z opiniami Członkowie związku, ludzie, którzy się zwracają do Solidarności, mają pewną wyraźną awersję do przynajmniej partyjnych działań politycznych. Oni chcą mieć, powiedzmy, właśnie związek, który ich będzie chronił, chociaż postulaty, które do niego zgłaszają, są także postulatami politycznymi.
Rozumiem. Mamy pytanie.
Dobry wieczór, panie mecenasie. Chciałam zapytać, czy centroprawica kiedykolwiek się zjednoczy i będzie ze sobą bardziej ściśle współpracowała? Dziękuję bardzo.
Zawsze byłem zwolennikiem takiego zjednoczenia, a myślę, że prędzej czy później jednak to nastąpi.